Cześć wszystkim i witam w tym nowym wideo, w którym przetestujemy Chicken Road Race. Więc jeśli znacie już Chicken Road, Chicken Road Race nie będzie dla Was zaskoczeniem. Jak zwykle gra od In and Out, która stworzyła większość gier Chicken Road, ale tutaj w tematyce Formuły jeden. Jak widać, jak możecie sami zobaczyć, gra jest dość skomplikowana. Mamy cztery poziomy trudności. Łatwy, średni, trudny, hardcore. Możecie wybrać poziom, jaki tylko chcecie. I oczywiście naszym celem jest dotarcie na drugą stronę tej drogi, aby zdobyć, spójrzcie tylko, do trofeum Go Fast Chicken. Zobaczymy, czy uda nam się to zrobić na łatwym poziomie trudności. Ach, rzeczywiście to skomplikowane. E, a jeśli chcecie odzyskać swoją stawkę, zanim dotrzecie do końca, możecie oczywiście kliknąć cash out i od razu ją odebrać. Radzę Wam użyć cash outu, jeśli gracie w trybie hardcore, a nawet po prostu w średnim lub trudnym, ponieważ trudno jest dotrzeć na drugą stronę drogi. Na łatwym to się udaje. Ech, nie tym razem. I czy to się uda? Zobaczymy. Może tak, tak, udało się. Niewiarygodne zwycięstwo. A więc, jak widać, jest to jak najbardziej możliwe, żeby dotrzeć na drugą stronę drogi w Chicken Road Race. Jeśli chcecie to sprawdzić, oczywiście możecie użyć linku w opisie, gorąco polecam i jeszcze raz życzę powodzenia.